Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapeczek, rodzinka linii, mega linie, ekstra linie, super linie i szczęśliwe linie. I tak sobie pomyślałam, że co sobotę sobie właśnie będę drapać taki zestaw z liniami. I tu mamy teraz, zaczynamy od szczęśliwych linii. Nie naddrapywałam, myślę, że linie szybko pójdą. I tu mamy zdrapeczkę z numerkiem siedemdziesiątym pierwszym. I zaczynamy od cytryny i e, diamentu. Cytryna i diament. Tu mamy cytrynkę. Cytrynka i diament. Diamencika nie widziałam. Kolejna to biedronka i winogrono. Biedroneczka tutaj. Biedronka i winogrono. Winogrono tutaj. Jak ominę, to na pewno potem się znajdzie. Winogrono. Teraz tęcza i ananas. Tęcza i ananas. Tutaj mamy tęczę, ale ananasa nie mamy. Teraz serduszko i arbuz. Arbuzik tutaj, arbuzik tutaj. Arbuz i serce. I tym razem nie ma serca. Teraz słonik i podkowa. Tu mamy podkowę, tutaj mamy podkowę, tutaj mamy słonika i to wszystko. Śliweczka i kwiatek. Śliwka i kwiatek. Kwiatek tutaj, śliweczka tutaj, śliweczka tutaj, tutaj kwiatek. Teraz jabłko i garniec. Jabłko i garniec, garniec tutaj, jabłko tutaj i jabłko tutaj.
Kolejne dwa, pomarańczka i dzwon. Dzwon jest tutaj. Mm, a pomarańczka nie widzę. Sześć symboli do końca. Teraz pik i złoto. Złoto tutaj, pik tutaj, złoto tutaj. Tu jeszcze podkowa i tu jeszcze złoto. I tu jest jeszcze pik. Kolejne dwa to banan i słońce. Banan oraz słońce. Banan tutaj, słońce tutaj. I dwa ostatnie, wisienka i gwiazda. Wisienka oraz gwiazda. Wisienka tutaj, wisienka tutaj. Gwiazdy nie było. Czyli na to wychodzi, że mamy różne kontrolne, zdrapeczka przegrana. Teraz weźmiemy sobie ekstra linię z numerkiem dwudziestym i szukamy księżyc i cytryna. Księżyc tutaj, księżyc tutaj, księżyc oraz cytryna. Tu mamy księżyc, tu mamy księżyc. Cytrynki nie widzę. Kolejne dwa. Wiatrak oraz moneta. Wiatrak oraz moneta. Monetę mamy tutaj. Tutaj jest wiatrak. Wiatrak oraz moneta. Wiatrak i moneta. Chyba wszystko. Teraz motylek oraz tęcza. Motyl i tęcza. Motylek oraz tęcza. Motylek jest tutaj. Tutaj mamy tęczę. Tutaj jest motylek. Tu mamy motylka.
I to wszystko. Teraz parasol i lody. Parasol oraz lody. Parasol i lody. Lody tutaj, tutaj mamy parasol. Tutaj mamy parasol. Tutaj są lody. Parasol. Kolejne dwa. Łódź i dzwon. Łódź i dzwon. Łódź tutaj. Dzwon tutaj. I tu jeszcze dzwonek. Teraz będziemy szukać ptaka oraz słońca. Ptaszek tutaj, ptaszek tutaj, ptaszek oraz słoneczko, ptaszek tutaj, ptaszek tutaj, ptaszek tutaj. Następne dwa to rolki i klapki. Rolki oraz klapki. Rolki są tutaj. Tutaj mamy klapki. Rolki oraz klapki. Klapki, rolki, rolki i rolki. Teraz lody i kwiatki. Lody oraz kwiatki.
Tu jest kwiatek. I tu jest kwiatek. Lodów nie widać. Chyba że ominęłam, to na pewno się znajdą. I co my tutaj teraz mamy? Kości i krab. Kości, kości, kości oraz krab. Kości, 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 kości. I krabika nie widziałam. Kolejne dwa. Diament oraz sakwa. Diamencik i sakwa. Sakwa tutaj. Diamencik tutaj. Tutaj sakwa. Tutaj sakwa i tutaj sakwa. Teraz będziemy szukać czapki i leżaka. Czapka i leżak. Czapka i leżak. Czy my tutaj mieliśmy? Czapeczka oraz leżak. Ani leżaka, ani czapeczki. Cztery symbole do końca. Teraz korona i okulary. Korona oraz okulary. Korona, tutaj okulary. Tutaj jeszcze była sakwa. Okulary. Okulary. Tu jest jeszcze sakwa. Korona. Okulary. Tutaj korona. Um, tutaj okulary. Okulary. Korona oraz okulary. I dwa ostatnie. Biedronka i podkowa. Biedronka oraz podkowa. Tu mamy biedronka.
Tu jest biedronka. Tu jest biedronka. Biedronka. I to wszystko. Czyli na, na to wychodzi, że mam przegrane. Ruch kontrolne. Teraz super linia. Troszkę oddalę. O, bo się całe zmieściło. Mam nadzieję, że widać. Zdrapeczka z numerkiem czwartym. Teraz szukamy kraba i dzwonka. Krab i dzwonek. Krabik oraz dzwonek. Krabik i dzwonek. Dzwonek tutaj. Dzwonek tutaj. Tutaj krabik. I chyba to wszystko. Kolejne dwa. Podkowa i e, kości. Podkowa oraz kości. Podkowa i kości. Kości tutaj. Podkowa, podkowa. Kości. Następnie biedronka i ptak. Ptaszek tutaj. Ptak i biedronka. Ptaszek tutaj. Ptaszek tutaj. Ptaszek tutaj, ptaszek tutaj. Kolejne dwa, motyl i lody. Tutaj motylek, motyl i lody. Tutaj lody, tutaj motyl, popcorn i moneta. Popcorn oraz moneta. Popcorn. Yy, tu mamy monetę.
Kolejne dwa to okulary i, le-, i leżak. Tu mamy okulary, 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 okulary. Teraz szukamy kwiata i, e, kwiata oraz rowera. Tu mamy rower, rower i kwiat. Kwiata nie było. Następnie diamencik oraz łódź. Diament, diament, łódź, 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 sakwa oraz piłka. Piłka, sakwa, sakwa, piłka, sakwa, piłka i sakwa. Cztery do końca, tęcza oraz um, parasol. Tęcza i parasol. Ani tęczy, ani parasola nie widzę. I dwa ostatnie, rolki i słoń. Rolki oraz słoń. Rolki, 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 rolki i słoń. Czyli na to wychodzi, że ta też jest pusta. Różne kontrolne. I ostatnia, najdroższa na dzisiaj, e, mega linia z numerkiem e, także czwartym. Tak samo jak super linia. I co? I szukamy. Zobaczymy, czy ta coś da. Ja na dzisiaj wydałam trzydzieści osiem złotych. Zobaczymy, czy chociaż trochę się zwróci. Teraz szukamy korony i kokosa. Korona oraz kokos. Korona i kokos. Korona. Korona i kokos.
Kokosa nie widziałam, korona była jedna. A nie, jest kokos. Chyba że coś jeszcze ominęłam, ale to na pewno się znajdzie potem. Biedronka i tęcza. Tęcza, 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 biedronka, tęcza, biedronka, tęcza, biedronka, biedronka, biedronka. I to wszystko. Tu jest jeszcze tęcza. Teraz e, arbuz i winogrono. Arbuz oraz winogrono. Winogrono. Winogrono oraz arbuz. Winogrono. Arbuz. Arbuz. I to wszystko. Kolejne dwa to słońce oraz ananas. Słońce oraz ananas. Słońce, ananas, ananas, ananas. Tu słoneczko i tu słoneczko. Kolejne dwa, prezent oraz e, kłódka. Prezent tutaj, prezencik tutaj, prezent oraz kłódka. Prezencik i kłódka. Prezencik, prezencik, prezencik i prezencik. Kłódki nie widzę. Teraz lody i rower. Lody oraz rower.
Lody i rower. Rower. Tu mamy lody. Rower. Rower. Tutaj rower i lody. Następne dwa. Klucz oraz cytryna. Klucz oraz cytryna. Klucz i cytryna. Tu mamy klucz. Cytrynę nie widzę. Serduszko i naszyjnik. Serduszko tutaj. Serduszko i naszyjnik. Serduszko tutaj. Serduszko tutaj. Serduszko tutaj. Serduszko oraz naszyjnik. Serduszko tu. Serduszko tutaj. Tutaj mamy jeszcze naszyjnik. Mm, tutaj jest serduszko, serduszko. I tu mamy na dole naszyjnik. Nam popcornu brakuje. Teraz sakwa oraz kości. Sakwa oraz kości. Kości mamy tu. Tutaj nam moneta brakuje. Sakwa oraz kości. Ojoj, tutaj jeszcze sakwa i tu sakwa. Tu sakwa, tu kości. Tutaj sakwa. Tu jest jeszcze naszyjnik. Tutaj kości. Tutaj kości. Tutaj kości. Tutaj sakwa. Sakwa oraz kości. I to wszystko. Kolejne dwa, zegar i wisienki. Zegar oraz wisienki. Zegar oraz wisienki. Ale chyba nie będzie. Nie ma. Teraz pióro i diament. Pióra chyba nie widziałam. Tu jest diamencik. Diamencik i pióro.
Diamencik, diamencik, diamencik. Sześć do końca. Łódź oraz gwiazda. Łódź oraz gwiazda. Gwiazda. Tutaj łódź. Cztery. Teraz klapki i pierścionek. Klapki oraz pierścionek. Klapki i pierścionek. Pierścionek tutaj. Pierścionek tutaj. I dwa ostatnie. Żółwik i piłka. Żółwika też nie kojarzę. Zobaczymy. Żółwik oraz piłka. No i tu mamy jedną piłeczkę, która nam nic nie daje. Nie daje nam żadnej linii. Zobaczymy sobie bonus. Perła. No niestety dzisiejszy filmik na pusto. Żadnej wygranej. trzydzieści osiem złotych na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!